Na tygodniu jak człowiek w pracy siedzi, to temperatury były po siedemnaście dziewiętnaście stopni, a dzisiaj weekend. Zimny wiater, sześć stopni, no ale postaramy się może coś zrobić. Także pierwsze, co się zajmiemy, czym się zajmiemy, to napalimy w piecu, żeby można było nagrzać trochę te robocze ubrania, bo podejrzewam, że są zimne i wilgotne. Dzisiaj miał być jakiś przymrozek w nocy, ale chyba nie było, ale rano było dosyć chłodno. Także bierzemy się za rozpalenie pieca. No i w piecu się już pali. Jak się zamknie, to dźwięk jest taki, jakby samolot nadlatywał. Nie wiem, czy to słyszycie. Tutaj to wygląda tak, góra już jest zalana, to już wyschło. Teraz muszę oszalować. To, to kolano będzie zalane, tak żeby, żeby można było to rozłączyć. Czyli dotąd ta rura, żeby była wyjmowalna. W razie W to będzie zalane i gdzieś dotąd to wyrównane. Ale tym to się już chyba prawdopodobnie zajmę latem, jak już. Chyba że mi starczy czasu, jak po, po, po ogarnianiu tam wszystkich tuneli i tego baldachimu. Tą dziurę tak samo trzeba będzie. A no to widzicie, ta rura nie będzie wyjmowalna, no bo to tutaj będzie tak samo zaklejone. To do, do demontażu będzie tylko to i ta rura w razie jakiegoś czyszczenia czy czegoś tam. Tylko tyle. No ale nie, nie wydaje mi się, żeby trzeba było coś tu czyścić, bo rura sto dziesięć średnicy, także. Tutaj mam stare drewno z baldachimu się suszy, bo one mokre bardzo było. Bo... Ej, wyschnie to palę tym. Spalam te stare deski, to, to co niepotrzebne, żeby trochę porządku też to było. Także. Niech się trochę ubrania ponagrzewają, buty i, i będziemy działać dalej. A tak w międzyczasie wam pokażę, tutaj mamy już cebulę posianą. Baldachim już jest przykręcony. A jeszcze tylko te deski, te dwie boczne. Na razie jeszcze stara folia. Tu na górę mam, mam zamiar założyć ten poliwęglan, bo tam miałem docięte dwie, dwie płyty, leżą tam pod tym stertą desek. Tutaj też mam cebulę, przykryłem folią, żeby kocury nie łaziły. A to docelowo te, te szpary to yy, owinę tak jak, jak zawsze. Znaczy jak zawsze, no jak, jak są małe rośliny, to siatką dookoła, mam taką siatkę. To to właśnie coś takiego jak tutaj leży. Tutaj Tutaj jest plan taki, że słupek już mam wykonany, tylko że mam go w pracy, nie przywiozłem go. Będzie trzeba się tam dostać i wykopać i zrobić to ogrodzenie, bo tu ewidentnie jest przechodzone. Kocisko w piecu się pali, bo się coś tam kopci. Tutaj zrębkę mam jeszcze, gorczycę. Jeszcze niech sobie podrośnie trochę. Podlewam ją od czasu do czasu. Było siedem, jest dwadzieścia sześć i pół. Piec załadowany do pełna tą suchą zrębką. Pogoda. Pogoda się zrobiła, przed chwilą padał śnieg z deszczem. Ja się wziąłem za robotę. Przykręcam te dolne deski, bo już te fundamenciki, o których mówiłem, mam, ale mamy w pracy. Nie zdążyłem ich zwieść, ale zwiozę je w tygodniu. Także ja się biorę za przykręcanie tych dolnych, dolnych kantówek. Z tym muszę coś, coś zrobić, z tymi deskami. To co lepsze po, pozostawiać, resztę spalić. I tu mam jeszcze te, te zrębki, co mówiłem, z września tamtego roku, także trochę opału jeszcze mam. Także biorę się, póki jeszcze pogoda jest w miarę ciepło. A to są te podstawy pod ten tunel, ta już posiekana. Ja to siekam taką alamotyką na kawałki. Niech to poleży trochę, podeschnie. Posypałem także jeszcze tym obornikiem granulowanym, a gdzieś za tydzień przekopę to tak głębiej, żeby to po prostu zaczęło gnić. Drugi tunel, tunel to samo. W drugim tunelu tak samo. Posiekane, posypane granulatem. Tutaj mamy siedemnaście stopni. Cebula jakoś stoi, ale to może przez to, że przez ten mróz. A tu ten tunel, trochę się za niego wziąłem. Trochę tych kantówek na dole już powymieniałem. A tu są te fundamenty pod ten tunel. To robiłem sam, formę zrobiłem z panelu podłogowego skręcaną wkrętami. Lekkie zbrojenie z drutu czwóreczki w środku, no i kątownik, żeby przykręcić do kantówki. dwanaście sztuk. Zajęło mi to jakieś dwa miesiące w pracy.
W tygodniu robiłem dwie sztuki, trzecią na, na weekend zalewałem. No i tak to powoli się robi. dwanaście sztuk zaimpregnowane gruntem. Mam nadzieję, że to się nie będzie tak roz, rozpiaszczać od stania na, na trawie i od wilgoci. To jest zrobione z tej gotowej takiej zaprawy konstrukcyjnej. Także tam, gdzie się tylko wodę dolewa. Worek, worek jeden mi na to wystarczył, dwudziestopięciokilowy. Tak zobaczymy, jak to się będzie spisywać. Beton już stwardniał. Prace na dachu już zakończone. Ogień się pali. Blachę przykręciłem na silikon i okleiłem jeszcze lepikiem. Tak na razie jest w porządku. Szczelne były opady deszczu. No tu jest beton, lity. Wkręty wystają. Jak wspominałem o tym nielegalnym przekroczeniu granicy u mnie. Także już powoli się na to wziąłem, słupek stoi. Troszkę źle to obliczyłem, bo ten słupek docelowo miał stać tam, ale tam nie ma bardzo miejsca, bym musiał burzyć tą starą konstrukcję tego betonu, także postawiłem go tak mniej więcej, no nie w połowie, no. Ale tak, tu są duże krzaki, zarośla. Stąd puszczę sobie drut do tamtego słupka, bo tam jest słupek dobrze zakotwiczony na tą przestrzeń, którą tu postaram się jakiś odcinek siatki albo czegoś i to po prostu za, zamkniemy, no. Żeby tu się nikt nie przedostawał tędy. Także powoli prace idą do przodu. Zalałem to cementem. I muszę teraz pomyśleć nad kawałkiem jakiejś siatki. To jest odległość około metra. Lepiej późno niż wcale, bo sobie przypomniałem, że mam jeszcze zrobić te ulitki. Echo jest takie, bo jestem w suszarni. Ulitki, w sensie te zawijańce takie. Ja używam takiego materiału, nie wiem co to jest dokładnie. Taki mam. Gdzieś skądś pozyskałem. Takie paski, takie używam. I jak to się robi? Ja to widziałem gdzieś na jakimś rosyjskojęzycznym czy białoruskim yy, filmie, że właśnie taka prosta konstrukcja z kawałka panela, dwie listewki, żeby yy, nasypać ziemi po prostu i równo z tymi listewkami tą ziemię rozprowadzić. Sypiamy nasiona i zwijamy, sklejamy na końcu taśmą, podpisujemy i wsadzamy takiego zwijańca, zawijańca do doniczki. O ile to jest dobre, od normalnej, po prostu od normalnego siania pietruszki, czy marchewki, czy buraka, no bo normalnie to siejemy w jakiś tam rowek, w, w rabatkę czy w coś. No i później robimy tak zwaną przerywkę, co jest Bardziej takie wyrośnięte zostawiamy, a te młode takie po prostu słabsze od, odrywamy. No i dużo idzie nasion po prostu na, na zniszczenie, no bo odrywamy. A tutaj, jeżeli się trochę postaramy i te korzenie ładnie stąd powyciągamy, no to mamy piękną rozsadę. No i wydaje mi się, że szybciej jest, szybszy jest zbiór, bo mamy kwiecień. Ja to trzymam w cieple i to rośnie, a nie przypuśćmy, że będą jeszcze przymrozki i nasiona nie wykiełkują w gruncie posiane tak w rabatce. Także ten sposób od kilku lat już go stosuję i, i naprawdę jest dobry. Także biorę się do roboty. Ja już ulotki mam gotowe, zrobiłem trzy sztuki, z arbuza na razie zrezygnowałem. Będę go siał tak jak ogórki normalnie. Albo może gdzieś za dwa tygodnie pod koniec yy, kwietnia. Bo wydaje mi się, że on na oknie yy, do piętnastego maja to za długi się wyciągnie, także z tym się jeszcze wstrzymam. Trochę opadów było. Trawa rośnie, więc trzeba się wziąć za włożenie silnika do kosiarki. Ja tak co koniec sezonu wyciągam ten silnik z kosiarki. W razie W, jakby ktoś się włamał czy coś do altanki, to żeby nie ukradł kosiarki. No samego wózka chyba nie weźmie. A silnik mam możliwość w pracy po prostu na takiej drewnianej podstawce on jest. Stawiam go sobie w kącie w pracy, on po prostu zimę tam przezimuje, jak to się mówi. Jak jest coś do zrobienia przy nim, to w międzyczasie też zrobię. Także trochę bezpiecznie jest, niż miałby ktoś się włamać do altanki, bo bywają mi takie przypadki i po prostu ukraść, nie? Tu jeszcze nóż. Trochę też go, jak to się mówi, napawałem. Wcześniej to robiłem zwykłym migomatem, a teraz się trafiły takie elektrody, elektrody takie do e, napawania zębów, do robienia odwiertów w ziemi, także one są takie odporniejsze na ścieranie, zobaczymy, co z tego będzie.
Trafiły się.
Bo tak to kosiarka uderzyła w krawężnik czy, czy, czy w kamień, to już się wyszczerbiało, to zobaczymy teraz. Może się okazać za twarde, zobaczymy. Zobaczcie, co trafiłem. A, w ziemi. Już któryś raz z kolei mi się trafiła żaba. Dobrze, że nic nie zrobiłem. Delikatnie nabrałem, ona się zakopuje. Wezmę ją, wyniosę gdzieś w inne miejsce, niech sobie zrobi tam kryjówkę.
Późno, bo późno, ale w końcu wysiałem nasiona marchew, burak i pietruszka. Ja używam takiego ręcznego, jak to można, na siewnik? Siewnika chyba. Nie sieję tak na, na przerywkę, jak to się mówi, tylko no, zawsze tym jest jakaś tam kontrola nad rozsypywaniem tych nasion. Chociaż i tak zobaczymy, co, co z tego wyjdzie, bo ta ziemia jest jakaś, akurat do tego typu warzyw, to jest jakaś słaba ta ziemia. Zawsze takie mikrozbiory z tego mam, ale zobaczymy. No. W tym roku, w sensie w tamtym jeszcze ten obornik dałem, to może coś to pomoże. No zobaczymy, zawsze tam jakiś zbiór będzie. Tutaj zrobiłem już taki mały szalunek. Na razie nie będę zalewał, no bo są tutaj szpary takie, będę musiał je pouszczelniać. Prawdopodobnie pianki użyję, bo mam taką piankę montażową starą. Także do tego poziomu będzie zalane. No a tutaj będę musiał jakoś to później... Nie będę zalewał całej tej rury, tylko to, tą ścianę po prostu jakoś wy... No wyprostuję, żeby to jakoś ładnie wyglądało do tego poziomu, myślę. Później się zrobi taki szalunek i do sufitu to dolać, a tutaj się da, bo to nie będzie tak bardzo rzucać w oczy. Tylko że muszę pouszczelniać, ale nie mam tutaj na działce tej pianki, tylko w piwnicy, także no na razie jest coś takiego zrobione. Powoli się coś robi. No. Później trzeba będzie załatać tą dziurę. Mam tu przygotowane takie dykty, jak to się mówi. No i powoli robimy. Na razie z działki zrobił się tartak. No, na razie listwy. Piłę mam taką z agregatu zasilaną. Daję sobie radę do moich potrzeb. Zdjąłem folię z baldachimu. No i planuję dwie listwy dać trochę wyżej, żeby tą podstawkę, co tu stała do sadzenia ogórków, yy, trochę wyżej dać, żeby była wyżej gruntu w razie przymrozków. No, planuję ją pomalować jeszcze dzisiaj, jak poskręcam te listwy. Tylko trochę musi obeschnąć, bo bez folii stała, deszcz padał i zmokła. Także deszcz, deszcz drewno musi trochę odparować. To samo z tym drugim tunelem. A w sumie pierwszym moim tunelem. Powymieniałem wszystkie te szczytowe kantówki. Tu kawałek. No i folia tak samo czeka, tylko też trzeba go pomalować. Dół jest tak samo poskręcany dookoła, powzmacniany. Jeszcze zostało tylko przykręcić te betonowe fundamenty, to okno wyrzucić, bo okien nie będzie, będą tylko drzwi i to wielkie okno z tyłu. Także powoli się do roboty trzeba brać, bo czas nas goni, niedługo trzeba będzie nasiona wysiewać. Także działamy. Baldachim już pomalowany dodatkowo.
Dałem po, po parę poprzeczek, żeby ta folia, która jest na górze, żeby ten deszcz zalegający po prostu nie uginał jej tak. <clears throat> No nie miałem tam stosować ten poliwęglan, ale nie mam go po prostu, jest za bardzo zniszczony. Także dalej będzie wisiała folia. Dałem też poprzeczki, żeby dwa poziomy były tego stolika do, do wysiewu. Wziąłem się też za malowanie tego pierwszego tunelu. Już to trochę lepiej wygląda, bo tak to strasznie, jeszcze muszę tą folię pozrywać. No ale to pomaluję sobie to, podnieść go do góry. No i brać się powoli za wysiew ogórka. Ogórka i słonecznika bodajże, czy kukurydzy, już nie pamiętam co tam mam przygotowane. No i czekam, aż to wyschnie. Może górę pomaluję jeszcze raz, zobaczę. No i trzeba będzie obijać to folią. Także, no niestety, trzeba robić dalej. Tutaj mamy jeszcze niepomalowane, ale tu mamy taką sytuację. I tu drugą. Chyba nikogo w środku nie ma, bo już by, podejrzewam, wyleciały. Ale patrzę jeszcze, czy gdzieś nie ma. Muszę to zlikwidować. Nie wiem, czy tam coś jest. Ale podejrzewam, że przy otwarciu by wyleciały, ale na razie nie mam tej gaśnicy takiej na te owady latające, także na razie to zostawię, przywiozę sobie tą gaśnicę. Ten ola szalunek uszczelniłem taką masą akrylową. Tam, gdzie mogłoby się coś wylać. No i tam do dwudziestu czterech godzin ma się to, ma to wyschnąć. Także dzisiaj już chyba raczej nie będę zalewał. Ale już niedługo. Już tak mniej szkaradnie to wygląda. Tylko jeszcze te deski, które przez lata zbierałem, bo się przyda, przyda. No i przyda się, bo piec jest, to się w zimę przyda i się je spali. Tam od środka jeszcze nie malowałem, bo czekam, aż wyschnie góra, żeby po prostu na głowę nie kapało. No i tyle. No i podniosłem na razie na, na, na połówkach cegiełek. Tam jeszcze te dolne kantówki trzeba pomalować. No ale to trzeba, trzeba będzie już na tych gotowych moich fundamentach, żeby to do góry poszło, wykosić trawę, malować. No i co? No i zakładać folię i przekopać. No, no tylko muszę ten nieład jeszcze posprzątać.